Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Pająki po ścianach. Pająki po ścianach się przemieszczają i same sobie pajęczyny plątają. Bacz człowieku, abyś w tych sieciach bez bycia był, gdyż w nich zabójcy skryci jak myśli, pająki mieszkają. Codziennie ludzie plotą sieci słowami, jakże często następnego dnia już w nich się znajdują. I aby wyplątać się z nich, już są bez siły do tego, gdyż na pleceniu sieci siły i czas stracili. Z tego wszystkiego ciemny pająk tylko się cieszy, mając w swoich ziemskich szponach ludzi, którzy żyli tylko rozumowo. Czasy się zmieniają, lecz sieci ludzi wciąż rosną i się umacniają. Próbujecie żyć na ziemi w wolności łudy, tkwiąc w środku zaplątani we własnych rozumowych sieciach i tak z wieku na kolejny wiek, drgając w sieci, pająkowi dajecie znać, że jeszcze leniwie istniejecie. Lecz przyjdzie taki dzień, w którym was pająk ostatecznie odwiedzi i tak nastanie wasz ostateczny sąd. Los człowieka zaplątanego we własne myśli się zakończy i tylko pająk się nasyci, czekając dalej na następne ciemne myśli i ich ziemski kształt w formie gadających ciemnych już ludzi. Kto bez pilnowania swoich myśli jest, ten przędzie sobie smutny i leniwy los cały czas. Utrzymujcie, ludzie, ognisko swoich myśli w czystości cały czas, a unikniecie pajęczych sieci i ich smutnych, ciemnych gości.